Na pewno to nigdy nie jest wymierzone w waszą stronę, żebyście myśleli, że ja chcę się tu jakoś wam pokazać. Słuchajcie, nie, moje życie jest naprawdę skromne i biedne, dużo skromniejsze i dużo biedniejsze od tego, które miałam w Polsce. I teraz dostaję komentarz od pani Elżbiety. Pani Elżbieto, napisałam sobie nawet tutaj na karteczce. Słuchajcie, mnie po prostu na biedotę w Polsce nie stać. No takie są fakty. Moje życie tutaj w Turcji jest dużo biedniejsze niż wasze życie w Polsce. Kolejna sesja z witaminą D. Siedzę, łapię witaminę D. Jeszcze chciałam tylko sprawdzić, czy widać tutaj w tle, właśnie słabo widać, bo bardzo zależy mi na tym, żeby było widać, słuchajcie, basen. Ale wiecie, że tam jest basen. Kto ogląda moje filmy, to wie. Słuchajcie, dlatego, że pogadamy dzisiaj o basenie, a basen to jest bardzo ważna kwestia, dlatego, że basen to jest, wiecie, oznaka pieniądza, bogactwa. Słuchajcie, ja dostaję naprawdę przeróżne komentarze. Natomiast na YouTubie jest naprawdę ogromna kultura osobista. To, co dostawałam na TikToku, to to, co jest pisane tutaj, to to jest nic. Słuchajcie, bardzo trudno jest ludziom czasem ocenić coś na podstawie krótkiego filmu. Ich zazwyczaj wywód albo jakiś komentarz jest na podstawie tego, jak oni widzą świat, to co im się wydaje. Czasem wynika to właśnie z małej wiedzy na jakiś temat. Ale słuchajcie, nie martwcie się, bo ja naprawdę nikogo nie oceniam na podstawie tego, jakie komentarze mi tu zostawiacie. Dlatego, że wiem, że każdy po prostu ma troszkę inne spostrzeżenie na świat, inną perspektywę, inaczej coś rozumie, inaczej coś widzi. Ale ja głównie prowadzę ten kanał dlatego, że chcę Wam pokazać, jak wygląda życie z drugiej strony. To znaczy te informacje, które do Was docierają z mediów, z internetu, one są różne. I możecie sobie coś tam wywnioskować. To nie dotyczy nawet Turcji, ale tego, co uważamy za bogactwo. Słuchajcie, i to jest bardzo ciekawy temat, dlatego postanowiłam dzisiaj się do tego odnieść, bo słuchajcie, dostałam bardzo ciekawy komentarz, który mega mnie rozbawił. To, co chcę pokazywać Wam na tym kanale, to jest głównie to, żeby pokazać Wam jakąś inną perspektywę. Wiecie, ludzie różnie żyją, różnie patrzą na świat. I czasem to, co tutaj właśnie osoby zostawiają po sobie, bardzo mnie intryguje i zastanawia. Dlatego, że perspektywa, z której te osoby patrzą na mnie, jest bardzo daleka często od tego, jak wygląda moje życie. I dzisiaj przedstawię Wam jeden komentarz, który zostawiła pani Elżbieta, więc serdecznie pozdrawiam panią Elżbietę, dlatego że wymieniłyśmy tam kilka komentarzy. Myślę, że doszłyśmy do jakiegoś porozumienia. Wszystko rozchodzi się o to, że opublikowałam odcinek, w którym pokazuję Wam moje zaniedbane osiedle w Turcji.
Słuchajcie, jeśli odniesiecie się do moich filmów, które nagrywałam jeszcze z rok temu, to tam bardzo dużo opowiadałam o tym, że przeniosłam się po ponad 10 latach właśnie z Polski do Turcji z moim mężem Turkiem. A słuchajcie, było bardzo dużo powodów. Jednym z nich było po prostu to, że chcieliśmy ograniczyć koszty życia, żeby tak ciężko nie pracować. Dlatego, że życie w Polsce zrobiło się tak dramatycznie drogie, że po prostu dwie bardzo fajne wypłaty starczały na coraz mniej. To w Polsce po prostu im ciężej pracowaliśmy, to okazywało się, że tych pieniędzy idzie coraz więcej, dlatego że koszty życia rosły dramatycznie. I stwierdziliśmy, że mamy mieszkanie wakacyjne w Turcji i tutaj życie, a na pewno koszt utrzymania mieszkania i takie podstawowe rzeczy są dużo tańsze, więc po co tak ciężko pracować, lepiej przenieść się i żyć sobie lżej w Turcji. Słuchajcie, ja tak zrobiłam w pigułce to, co wrzucam od prawie roku. Ale słuchajcie, pojawiają się tutaj osoby znikąd, które nagle coś tam wywnioskują. No i dostałam właśnie taki komentarz od pani Elżbiety. Ja go w ogóle napisałam na karteczce, dlatego że telefonem nagrywam dla Was film. Naprawdę niesamowite jest to, że właśnie takie proste tematy są przez ludzi widziane z różnej perspektywy. I ja chciałabym Wam właśnie tą perspektywę dzisiaj zarysować. To podsumowując to, co powiedziałam do tej pory, przeprowadziłam się do Turcji z mężem, dlatego że życie w Polsce było dla nas bardzo drogie. Ja też wspominam, ile płaciłam za czynsz i różne rzeczy. Ktoś jest zainteresowany, to może to wszystko pooglądać. Opowiadam i porównuję na przykład koszty życia Polska-Turcja. Słuchajcie, wszystko jest na moim kanale. I teraz dostaję komentarz od pani Elżbiety. Pani Elżbieto, napisałam sobie nawet tutaj na karteczce. To słuchajcie, widać basen i teraz co pani Elżbieta napisała na temat mój i na temat tego basenu. Po co basen, jak macie pod nosem morze? A no tak, to moda bogatych, odizolowanie się od biedoty. Tak właśnie było dziś. Wykupują całe wyspy i plaże. Dlaczego? Bo mają dosyć tłumów i śmieci na plażach. Ludzie mają ogród i nawet o ogród nie dbają. Swoje ech. Ech. No słuchajcie, no właśnie ech. I o co chciałabym tutaj właśnie powiedzieć, to faktycznie jest tak, że tutaj te osiedla nad morzem budowane są z basenem. Po prostu tak jest i to tak na całym świecie jest bardzo modne, słuchajcie, żeby budować osiedla z basenem. W ogóle na przykład w Tajlandii, nawet w Bangkoku, gdzie nie macie dostępu do morza, no to też macie na przykład osiedla z basenem. Ale słuchajcie, to, że w Polsce nie buduje się osiedli z basenem, to nie znaczy, że tego nie buduje się nigdzie, albo to nie znaczy właśnie, że to jest jakieś bogactwo i idziemy dalej. A no to moda bogatych, odizolowanie się od biedoty. Słuchajcie, coś wam powiem. Jeśli komuś wydaje się, że w Turcji albo w jakimkolwiek kraju na świecie, Tajlandii, czy jakimkolwiek gdzieś tam, jeśli wam się wydaje, że osiedle z basenem to jest bogactwo, to powiem wam, że nie.
Obejrzyjcie sobie vlogi osób, które mieszkają na przykład w Tajlandii. Ja bardzo długo przed tym, jak przeprowadziłam się do Turcji, właśnie oglądałam tych ludzi i tam, słuchajcie, oni wynajmują mieszkania z basenem, które są dużo tańsze od tego, co wynajmujecie w Polsce. I teraz powiem Wam tak, gdyby ktoś przeanalizował mój kanał, to wie, że przeprowadziłam się do Turcji ze względu na niskie koszty życia. I tutaj powiem Wam, to wcale nie trzeba być bogatym, żeby mieć takie mieszkanie z basenem. Mało tego, w ogóle to jest, słuchajcie, taki standard, który tutaj jest naprawdę dla średniej klasy. Tutaj takiej średniej klasy Turcy kupują to mieszkania, wiecie, robotnicy. To nie jest tak, że tutaj ludzie mają, wiecie, jakieś tam bogactwo. Ja na przykład mam samochód 30-letni tutaj w Turcji, no to takich samochodów nawet wy w Polsce nie macie. I teraz pomyśleć, że ktoś to przeczyta i pomyśli, no rzeczywiście, ale to bogactwo, bo ja tu właśnie mam basen. Słuchajcie, to nie jest bogactwo. Wy w Polsce jesteście bardziej bogaci ode mnie. Taka jest prawda, dlatego że właśnie musicie odwołać się do wszystkich tych odcinków, gdzie ja wrzucam wam koszty utrzymania, jedzenia, bazaru, basenu, mojego mieszkania. Jeśli ja płacę tutaj właśnie 60 zł czynszu w Turcji miesięcznie, a na przykład ja w Polsce płaciłam 1500 zł czynszu miesięcznie za mieszkanie, no to kto jest tak naprawdę bardziej bogaty? No bardziej bogaci jesteście wy w Polsce, was bardziej stać właśnie na bardziej drogie mieszkania, na bardziej drogie utrzymanie kosztów życia, na droższy prąd, wiecie, na droższe jedzenie, na droższe warzywa. To, że ja jestem tu w Turcji, to nie jest bogactwo. Ja jestem tak naprawdę biedniejsza od większości osób, która mnie tutaj na YouTubie ogląda. I właśnie to trzeba tak zrozumieć i z takim trzeźwym umysłem oglądać to, co ja publikuję. Bo ja to wszystko wrzucam i cały czas dostaję pytania, jakie są koszty życia. Ja o tych kosztach życia właśnie cały czas mówię, dlatego że tutaj koszty życia są naprawdę niskie i to nie jest życie bogaczy. Słuchajcie, w mojej miejscowości mieszkają głównie Anglicy albo właśnie osoby z Europy, no takiej zachodniej, ja wiem, Holendrzy i oni tutaj mieszkają dlatego, że tu są bardzo niskie koszty życia, ale oni wszyscy mają jako emeryci mieszkania z basenem. Ale to nie znaczy, że oni są bogaci. Bardziej bogaci są emeryci w Polsce, dlatego że w Polsce leki są strasznie drogie. Też wrzucałam o służbie zdrowia, możecie obejrzeć. Prąd jest strasznie drogi, jedzenie jest strasznie drogie, utrzymanie mieszkania jest strasznie drogie. No to właśnie emeryci z Polski są bardziej bogaci od tych emerytów, którzy żyją tutaj. No bo to naprawdę życie jest dużo tańsze, więc Chodzi właśnie o tą perspektywę. Ja wiem, że w Polsce jest inny standard i w Polsce gdyby postawić taki blok albo takie mieszkanie i wiecie, jeszcze tam basen, no to można powiedzieć, że ktoś jest obrzydliwie bogaty, bo ma basen. Wiecie, bo w Polsce to jeszcze jest taka mentalność, że to basen to jest jakieś nie wiadomo co. Słuchajcie, tu nad Morzem Egejskim nie ma nieruchomości bez basenu. Nawet jak nie ma basenu, to nas to strasznie dziwi. Tutaj wszyscy mają basen, tak jest. Ja latami oglądałam vlogi z Tajlandii i po prostu tam, nawet w takim, wiecie, budynku mieszkalnym, w takim bloku jest dostęp do basenu. No i to jest po prostu normalne, to nie jest bogactwo, to nie jest próba oddzielenia się od biedoty. Słuchajcie, mnie po prostu na biedotę w Polsce nie stać, no takie są fakty. Ja nie jestem tak właśnie biedna, żeby mieszkać w Polsce, dlatego jestem tak bogata, że mieszkam w Turcji i płacę o wszystko o połowę mniej. To jest właśnie ta perspektywa i to jest naprawdę bardzo ciekawe. Ja cieszę się, że żyję właśnie w takich czasach, gdzie wszystko jest w internecie, dlatego że dawniej nie było dostępu tak łatwo do tych informacji, żeby zobaczyć na szybko kto, gdzie, jak żyje, jaki ma właśnie standard życia, ile za co płaci. A teraz wy to macie na pstryknięcie palców. Po prostu wystarczy cokolwiek wpisać w YouTube'a czy w jakąkolwiek wyszukiwarkę i widzicie, co ile kosztuje, ile ludzie płacą. Naprawdę nie jest bardzo trudne wywnioskować sobie właśnie, czy to życie, to moje tutaj, jest człowieka bogatego, czy jest człowieka biednego. Także podsumowując, moje życie tutaj w Turcji jest dużo biedniejsze niż wasze życie w Polsce. Ja za rok czynszu tutaj nie utrzymam się choćby jeden miesiąc, słuchajcie, w Polsce. Więc zachęcam Was jeszcze raz bardzo do obejrzenia całych moich filmów na temat właśnie kosztów życia, kosztów energii, kosztów wody, wszystkiego, dlatego że zobaczycie, że ja nie żyję bogacz, ja nie żyję na bogato, ja nie jestem osobą bogatą, ja nie wygrałam milionów, ja po prostu ciężko pracowałam wiele lat, zaoszczędziłam, poinwestowałam i coś mam. Słuchajcie, jeśli ktoś odbiera moje filmy bardzo personalnie i uważa, że ja chcę za wszelką cenę pokazać, że posiadanie basenu to jest właśnie bogactwo i ja wam chcę właśnie pokazać, jaka ja jestem bogata, jak się izoluję od biedoty i tak dalej, i tak dalej. No to słuchajcie, nie, to totalnie nie rozumiemy się w tym temacie. Naprawdę zachęcam Was do obejrzenia filmów. Nie próbuję się odizolować od biedoty, po prostu jest taki standard życia. Jeśli chodzi o moje życie, to założyłam sobie tak, że chciałabym żyć jak najwygodniej i jak najprzyjemniej mogę sobie to wyobrazić. Z tego względu też zaczęłam interesować się ludźmi, którzy żyją w różnych zakątkach świata. I słuchajcie, ja po prostu pracując w korporacji, pracując bardzo ciężko, nawet po 16 godzin dziennie, szukałam takiego rozwiązania i życia, które będzie mi odpowiadało i bardziej służyło niż to, które miałam dotychczas w Polsce. I ja po prostu na podstawie tego, że zobaczyłam, jak żyją inni ludzie, ile płacą za życie, wymyśliłam sobie swój sposób na życie.
To teraz pokazuję Wam, dlatego że wydaje mi się, że bardzo ciężko jest znaleźć. Ja wiem, że Turcja to nie jest taki popularny kierunek do emigracji dla ludzi, ale dostaję wiele pytań i wiem, jak wiele osób przenosi się do Turcji. Próbuję chociaż tutaj zamieszkać, dlatego że to jest na pewno dużo bliżej niż na przykład emigracja do Azji, do Tajlandii, na Bali czy gdzieś tam do Indonezji. I brakowało mi na ten temat, na temat właśnie Turcji, jakiegoś takiego kanału albo informacji, żebym ja widziała, po ile są ceny, po ile są koszty życia, dlatego że jest bardzo dużo takich prorodzinnych kanałów i chyba związkowych, a nie ma nic za bardzo o takim życiu, ile co kosztuje, właśnie ile rachunki, jak co załatwić. Wiecie, takie po prostu normalne życie, normalne informacje i wiem, że to ludziom się przydaje. Więc to jest bardziej takie informacyjne dla Was, część również mojego życia, ale na pewno to nigdy nie jest wymierzone w Waszą stronę, żebyście myśleli, że ja chcę się tu jakoś Wam pokazać. Słuchajcie, nie, moje życie jest naprawdę skromne i biedne, dużo skromniejsze i dużo biedniejsze od tego, które miałam w Polsce. Dlatego, że w Polsce ja miałam samochód sportowy z salonu, który wart jest, słuchajcie, w Turcji 500 000 złotych. Nie mogę tutaj mieć takiego samego standardu życia, takiego samochodu z salonu 2020, jak miałam w Polsce, więc mam tutaj samochód z 90 chyba trzeciego roku. Więc no, jeśli dalej ktoś uważa, że ja mam bogactwo, bo mam czynsz za 60 zł i basen, no to słuchajcie, dlatego nie odbierzcie tego źle, że ja się śmieję, ale ja naprawdę czasem dostanę takie, słuchajcie, komentarze, że ja buchnę śmiechem. No, także oglądajcie, właśnie myślcie o tym, jak możecie swoje życie zmienić, żeby, wiecie, tak nie narzekać, że jest właśnie źle. Wyemigrujcie gdzieś, miejcie taniej. Po co musicie żyć w Polsce, jak wam tak drogo i źle? Tutaj, no mówię, tanio, tanio. Cały mój kanał jest na temat właśnie kosztów, więc oglądajcie, czytajcie i bądźcie weseli.